Po prostu porozmawiamy o ekosystemie innowacyjności. Jak państwo wspiera startupy, rynek venture capital podwyższonego ryzyka, rynek private equity, inwestorów indywidualnych, inwestorów instytucjonalnych, innowacje. Jak wspierane są przez, przez państwo te spółki, które, które tak naprawdę są spółkami innowacyjnymi, tak, które, które budują polską, polską przewagę potencjalnie innowac- w zakresie innowacyjności. O tym porozmawiam z, z Michałem Gładysiem, specjalistą inwestycji funduszowych private equity, który był do niedawna dyrektorem inwestycyjnym w Polskim Funduszu Rozwoju Venture i który ma duże doświadczenie z tymi spółkami w zakresie finansowania tych podmiotów. No i pierwsze pytanie dotyczy właściwie takiego obrazu, o czym my tak naprawdę rozmawiamy, o jakim rynku my rozmawiamy, bo rzeczywiście mamy wielu aktorów i zdefiniujmy ten rynek, tak? Jakie to są, jakie to są podmioty na tym rynku, jakie są inni gracze, instytucje rozwojowe, które wspierają tych inwestorów instytucjonalnych, te firmy zalążkowe, które powstają na polskim rynku.
Generalnie przyjmuje się, że nowoczesne technologie są wspierane przez fundusze typu venture capital i są to fundusze, które zajmują się finansowaniem idei i doprowadzeniem tej idei do fazy produktu. Jest to robione w formie funduszy private equity, czyli w formie, w której jest zarządzający funduszem i inwestorzy. I w, na świecie inwestorami są instytucje rządowe, instytucje rozwojowe, inwestorzy indywidualni, inwestorzy prywatni i inwestorzy tak zwani instytucjonalni. W Polsce kluczową rolę odgrywają instytucje rządowe, instytucje rozwojowe. Odgrywają również instytucje międzynarodowe, takie jak Europejski Fundusz Inwestycyjny czy Bank Odbudowy i Rozwoju. No i wreszcie inwestorzy prywatni, indywidualni.
No właśnie, załóżmy, ja mam ideę, tak, do produktu i chcę włożyć jakąś aplikację, na przykład w internecie rzeczy, tak ogólnie rzecz biorąc. Do kogo najpierw idę po wsparcie? Rozumiem, że do N C B I R-u prawdopodobnie, badanie i rozwój, potem do P F R Venture, potem, czyli jak gdyby powstaje jakieś finansowanie zalążkowe.
A potem, a potem jak gdyby szukam tego popytu, prawda, na rynku. Być może jakieś inne instytucje, banki?
To ja bym zrobił krok wstecz, ponieważ na całym świecie i w Polsce zresztą też, tym pierwszym źródłem finansowania to są moje własne oszczędności i oszczędności rodziny, przyjaciół, znajomych, bo jednak ta idea gdzieś tam oprócz samego wyklucia się w głowie, no musi być przynajmniej tak wytworzona, żeby warto ją było pokazać komuś innemu.
Tak. Mhm.
I rzeczywiście, jeśli chodzi już o wsparcie zewnętrzne, to N C B I R jest pierwszym krokiem. Programy Alpha Bridge, które średnio finansują około miliona na, na inwestycje.
Mhm.
To jest ten pierwszy krok, w którym pozyskuje się no, inwestora profesjonalnego, ale też wsparcie takie troszeczkę bardziej systemowe.
Mhm.
Kolejnym krokiem w Polsce znowu jest P F R Ventures, który dystrybuuje pieniądze z Unii Europejskiej przeznaczone na ten cel. I to są różnego rodzaju programy, od rzeczywiście też bardzo niewielkiego finansowania do już całkiem sporych sum. W kolejnym kroku, no niestety w Polsce to są już raczej inwestorzy zagraniczni, fundusze zagraniczne, ewentualnie korporacje, które są w stanie tego typu programy wspierać i finansować. Po prostu tych, tych środków, które z Unii Europejskiej Polska otrzymuje, jest ograniczona ilość.
No tak, i dodajmy, że taki model właśnie funkcjonuje wszędzie, właśnie w całej Unii Europejskiej, na świecie, tam gdzie te innowacje są wspierane przez państwo, taki model tego ekosystemu innowacji funkcjonuje na całym świecie, prawda? Czy są jakieś wyjątki, tak, że państwo w ogóle nie wspiera i się to wszystko samo z siebie rozwija?
Modelowym przykładem w sumie jest, są Stany Zjednoczone. No w ogóle ten rynek kapitałowy tam jest najbardziej rozwinięty i tam jest rzeczywiście bardzo duże wsparcie w postaci różnego rodzaju badań, które są sponsorowane przez rząd amerykański, przez różnego rodzaju instytucje naukowe, ale też ogromne finansowanie, jeśli chodzi o prywatne instytucje na bardzo wczesnych etapach i późniejszych.
Mhm.
No, wynika z zamożności Stanów Zjednoczonych i w ogóle nastawienia do finansowania innowacyjności. W Europie chyba najbliższym przykładem dla nas, takim może modelowym, jest Francja, gdzie o ile B P I jest koordynatorem, jest takim odpowiednikiem P F R, P F R Ventures do pewnego stopnia.
Mhm. B P I, tak? Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast sami Francuzi przyznają, że finansowanie na tej pierwszej fazie to jeszcze jest w miarę zapewnione, bo z prywatnych oszczędności, właśnie z różnego rodzaju instytucji. Natomiast oni zauważają, że istnieje potężna luka finansowa w momencie, w którym te spółki zaczynają się już nieco bardziej rozwijać, w którym potrzebują kapitału do tego, żeby już rzeczywiście wprowadzić produkcję, sprzedaż, osiągnąć jakąś zyskowność. I okazuje się, że te francuskie spółki, które w pierwszej fazie zalążkowej zostały wytworzone, uciekają na giełdy amerykańskie, uciekają w ogóle do za granicę. I Francuzi Obawiając się, że, że, że ten trend może kontynuować, postanowili stworzyć program, żeby te spółki zatrzymywać, żeby stworzyć coś w rodzaju Nasdaqa francuskiego i żeby ta innowacyjność pozostawała u nich w kraju, no a przynajmniej w Europie.
No tak, i teraz no Polska oczywiście nie ma dużo kapitału. Generalnie poziom też inwestycji jest bardzo niski, bo to jest poniżej siedemnastu procent stopa inwestycji do P K B. A na spółki, tutaj mam zanotowane, na spółki generalnie te venture capital przeznaczone jest na te startupy jest to zero i dwie dziesiąte, dwie setne procenta P K B. To jest no, ponad dziesięć razy mniej niż na przykład w takiej Estonii. No dużo mniej też niż we Francji, tak, ale no w Estonii jest zero przecinek trzy dziesiąte procenta P K B, czyli mówimy o tym, że tam jednak się stawia na ten model, że jednak trzeba wspierać innowacje, państwo je wspiera. I no, oczywiście z jednej strony w Polsce rosną też środki, wydatki na badania i rozwój przez N C B R głównie i to rzeczywiście rosły w ostatnich latach o średnio o, średnio rocznie o trzynaście procent. Natomiast jeśli spojrzymy na lukę produktywności tak zwaną wobec średniej unijnej, no to jesteśmy ciągle w tyle, tak, co więcej ona rośnie. Czyli mamy z jednej strony wydajemy pieniądze na tym początkowym etapie właśnie na badanie i rozwój, ale nie wydajemy pieniędzy potem na te startupy, które potem powinny pociągnąć te innowacje, tak?
Tak, tak. No, generalnie, znowu uwaga, jak się nie zasieje, to nie wyrośnie, tak?
Tak.
I y, Francuzi dostrzegli u siebie tą lukę, Niemcy dostrzegli, Brytyjczycy ją dostrzegają. Y, stwarzają programy, które mają mobilizować różne formy kapitału krajowe, ale też zagraniczne, po to, żeby tą lukę wypełniać.
Mhm.
W Polsce no, fajnie byłoby dojść, żeby chociaż ten procent P K B właśnie był inwestowany.
Mhm.
Natomiast no, też trzeba podjąć próby znalezienia tego kapitału właśnie wśród inwestorów instytucjonalnych, może wytworzenia w ogóle inwestorów instytucjonalnych, grup takich, czy to przemysłowych, czy też rządowych programów wsparcia, które mogłyby jednak ten kapitał, tą pulę kapitału zwiększyć i rzeczywiście pomóc w, w dalszym rozwoju tych przedsiębiorstw, rozwoju idei.
No tak, od rozwoju idei, potem to jest ta część podażowa, tak, poprzez innowacje, potem no, załóżmy ten produkt rzeczywiście powstaje, ale potem po stronie popytowej, rozumiem, też powinny być może jakieś programy, na przykład w zakresie transformacji energetycznej, przez, przez N F O Ś albo przez jakieś fundusze celowe, albo przez bank, bank, bank Ochrony Środowiska, które stworzył jakąś pompę ssącą na pewne, rozumiem, no, wynalazki, nazwijmy to, czy produkty, które na przykład są związane z transformacją energetyczną. Czy to też jest zamknięcie tego całe, całego systemu jak gdyby wsparcia, czy to, czy to już nie powinno mieć miejsca?
To jest świetny przykład, dlatego że no właśnie korporacje, duże przedsiębiorstwa, które muszą zmienić swoje zasady funkcjonowania.
Mhm.
Głównie chodzi o rzeczywiście zmianę, jeśli chodzi o zmiany klimatyczne, tak? Czyli, czyli tą zmiany dotyczące przejścia z paliw kopalnych na, na, na odnawialne. To są rzeczy, które te technologie będą musiały być zaimplementowane. Te technologie cały czas są tak naprawdę dopracowywane i być może zainwestowanie w tego typu rzeczy i potem ich wykorzystanie po, powinno być wystarczającą zachętą dla tych przedsiębiorstw, żeby rzeczywiście w to inwestować. Tak to wygląda na całym świecie, bo taki British Petroleum, znany bardziej jako B P czy Shell, ma swoje programy inwestycyjne. I to bardzo rozbudowane programy inwestycyjne, w którym właśnie inwestują w te zalążkowe spółki, w te technologie, często nie oczekując, że to będą jakieś niesamowite zwroty, a w ogóle często oczekując, że to będą straty, ale oczekując, że dzięki tym inwestycjom otrzymają technologię, która potem może być wykorzystana przy właśnie zmianach w tych właśnie dużych firmach.
Czyli z jednej strony są pewne dotacje, tak, zalążkowe zwłaszcza na różnym etapie rozwoju, tak, czy na P F R, P F R Venture, N C B R mówiliśmy wcześniej.
Mhm.
Potem są te, nazwijmy to outsource R and D, czyli to są te wyoutsourcowane przez jakieś duże firmy, typu na przykład Orlen czy Lasy Państwowe, jakieś projekty, projekty, które też zalążkowe dla tego segmentu innowacyjnego i na końcu wchodzą inwestorzy instytucjonalni, tak, funduszowi.
Ostatecznie, żeby ci instytucjonalni weszli, inwestorzy prywatni, to się musi opłacać. Czyli rzeczywiście musi być obietnica tego, że zwroty będą miały miejsce.
Tak.
Tu może warto wrócić do samego początku. Rynek V C funkcjonuje na zasadzie takiej, że rozsiewa się bardzo szeroko kapitał, czyli inwestuje w masę spółek różnego rodzaju, zdając sobie sprawę z tego, że większość z nich nie przyniesie żadnego zysku, że to jest, będzie kompletny odpis.
Mhm.
Natomiast część z tych spółek, niewielka, przyniesie wielokrotne zwroty i to właśnie ma zwrócić kapitał. No podobnie na tej, w tej fazie, o której mówimy, o tych inwestorach prywatnych, oni oczekują, że no, część przynajmniej tych idei rzeczywiście dojdzie do takiego etapu, w którym da się tą ideę spieniężyć i rzeczywiście na niej zarobić. W przypadku korporacji jest wiadomo ten zysk dodatkowy w postaci pozyskania w ogóle technologii. W przypadku państwa pobudzenie rozwoju, tak? Natomiast w przypadku inwestorów no jednak głównym, kluczowym elementem to jest to, że to musi być opłacalne i musi być zyskowne.
Tak, ale jesteśmy też na takim etapie, rozumiem, tego ekosystemu, jak patrzymy, w jakim sensie państwo przez różne instytucje rozwoju wspiera ten rynek, powiedzmy, innowacji, czy ten cały ekosystem, to chyba teraz taką piętą achillesową jest chyba brak pieniędzy też dla tych funduszy, no, które mają te innowacje tworzyć, czyli te fundusze tych startupów, tych wszystkich, które poszczególne rundy są realizowane przez Polski Fundusz Rozwoju Venture, no, które były finansowane ze środków unijnych i rozumiem, że się trochę wys-, wysechł strumień tych inwestycji i co teraz, tak?
Tak.
Czy co grozi tym, tym podmiotom, tak? Co grozi? Czy brak, brak budżetów, czy grozi jakieś bankructwa, czy grozi, e, co, co, co się stanie, tak, na rynku?
To jest rzeczywiście bardzo złożony problem, dlatego że po pierwsze przez lata rzeczywiście zbudowano ekosystem. On funkcjonuje, jest cały czas dosyć słaby i wymaga dalszego wsparcia, ale zbudowano go. Zbudowano wiarygodność tego, że państwo wspiera tego typu przedsiębiorstwa. No i teraz jeśli ten kapitał wyschnie, to te lata pracy mogą zostać zaprzepaszczone, bo zaufanie do tego, że rzeczywiście są źródła finansowania, może odejść. Większym problemem w przypadku funduszy czy instytucji, które już inwestują, a także spółek, które zostały sfinansowane, jest to, że one cały czas wymagają dalszego wsparcia. To są cały czas początkujące idee, które trzeba rozwijać, na to jest potrzebny kapitał. Jeśli nawet mamy spółkę, która w tej chwili doszła do, nie wiem, produkcji już jakiejś, czy, czy, czy tam konceptu udowodnionego, to ona wymaga dalszego finansowania po to, żeby przejść do następnej fazy, do następnej, do następnej, a wreszcie opłacalności. Jeśli tego kapitału nie pozyska, to po prostu upadnie. Jest szansa, że jeśli rzeczywiście to jest bardzo zaawansowany projekt, może ktoś go przejmie, ale też wiadomo, że jeśli go przejmie, to przejmie go za obniżoną kwotę. Czyli ci, którzy już w tej chwili są zainwestowani, no muszą mieć dalsze źródła finansowania, bo jeżeli nie, to wszystko po prostu padnie. Um.
No i jest ta niepewność, rozumiem, bo mimo tego, że pan prezes Borys odchodzi, zapowiedział swoje odejście z końcem roku z Polskiego Funduszu Rozwoju, to wcześniej wielokrotnie zapowiadał, że te pieniądze się pojawią, tak? Europejskie, ale z drugiej strony no, odchodzący rząd skonfliktowany z Brukselą w zakresie praworządności, no, nie jest w stanie zapewnić tych środków europejskich. Ja mówię tutaj z, z programu dotyczącego nowoczesnej gospodarki, a nie z programu z K P O. Też tych pieniędzy nie ma, a już powinny się już niedługo pojawić. I rozumiem, że grozi nam pewna utrata wiarygodności też wobec również tych inwestorów instytucjonalnych, którzy też jak gdyby finansują te podmioty innowacyjne.
Wiarygodności i bankructw, nie? Bo to też trzeba, trzeba, trzeba przyznać.
Bankructw też.
Strat rzeczywiście dużych, których mhm. można byłoby uniknąć. To jest tak, że gdyby rzeczywiście te programy były priorytetem, to wydaje się, że są rozwiązania pośrednie do sfinansowania tego typu programów.
Na przykład?
Tak?
Środki własne P F R-u?
Ja trochę anegdotycznie, ale spotkałem się z taką opinią, że pieniądze można było dodrukować, tak? To, to było dosyć często powtarzane.
No.
I rzeczywiście, gdyby był taki pro, projekt, można by było udzielić pożyczek. Zresztą P F R Ventures w swoim ostatnim materiale na temat właśnie tych, tych już powiedzmy obietnic mówił o tym, że cały program miał być finansowany na zasadzie promesy, tak? Czyli że to rząd sfinansuje ten, ten etap przejściowy, a po uzyskaniu, odblokowaniu pieniędzy z Unii Europejskiej, jak gdyby te pieniądze by wróciły.
Mhm.
No, to nie zostało uruchomione. Ja rozumiem, że to jest dosyć skomplikowane i trudne, wymagałoby gdzieś bardzo wysokoszczeblowych rozmów i być może to było trudne do zrobienia, no ale gdyby to był priorytet, to byłoby to rzeczywiście coś, co, czym przynajmniej można byłoby się zająć.
No dobrze, teraz, no, teraz się następuje zmiana rządu, tak? No wiadomo, że jakieś pieniądze będą odblokowane.
Mhm.
Nie wiadomo, ile firm upadnie, nie wiadomo, jaka, jaka będzie struktura tego rynku, ale są też tacy, którzy mówią, no właśnie teraz nie można tych pieniędzy wydawać, no bo władza odchodzi, tak?
Mhm.
Będą zarzuty, że rozdano pieniądze znowuż e, ty po swoim, tak? No takie, tak, tak działa polityka. Jak na to pytanie odpowiedzieć?
To jest wszystko kwestia priorytetów, czyli jeśli rzeczywiście stawiamy na innowacyjność w Polsce i na to, żeby zasiewać, żeby to wzrosło, no to trzeba mieć to w pamięci, tak?
Tak.
I, i jeśli jest tak, że programy, różnego rodzaju programy są kontynuowane mimo zmiany rządowej, no to też być może innowacyjność powinna być gdzieś tam wysoko w skali tej, tej, tej hierarchii, tak? Ja jestem specjalistą bardziej od, od inwestycji i wiem, że jeśli nawet są działania rządowe, które gdzieś tam przeszkadzają w zrealizowaniu jednego projektu czy drugiego, to zawsze są możliwości, nawet nie to, że obejścia, ale próby zaradzenia problemowi.
Mhm.
I e, takich prób wydaje się, że nie było, tym bardziej, że temat pieniędzy zablokowanych z Unii Europejskiej to nie jest jakaś tam nowość, tak? To istniał już od jakiegoś czasu.
No, dwa lata potem. <laughs>
I alternatywne sposoby na zaradzenie sytuacji rzeczywiście wydaje się, że to, to było do zrobienia, tak?
Tak.
To, to jest coś, co...
No więc podsumujmy. Temat tego rynku, ekosystemu dla innowacji jest bardzo ważny, bo Polska ma bardzo niski poziom innowacji, luka produktywności rośnie mimo nakładów rosnących na badanie i rozwój. Ekosystem generalnie jest, tak, ale no nie może być takiej sytuacji, że nagle wzrasta niepewność co do kolejnych rund, kolejnego
kolejnego cyklu finansowania tych, tych inwestycji, no bo one tak naprawdę muszą mieć pewną ciągłość. Z drugiej strony nie, chyba nie powinniśmy wpadać w pułapkę no takich, nazwijmy to, utopionych kosztów, tak? To znaczy, że dlatego finansujemy te projekty, bo żeśmy już włożyli pieniądze.
Mhm. No, oczywiście.
Więc zawsze powinna, powinno wszystko ulegać rewizji, przejrzeniu się. No ale niewątpliwie ten rynek jest bardzo ważny. Polska, jeśli chcemy, żeby wzrastała produktywność, żeby wzrosła, była, była budowana gospodarka oparta o wiedzę, to musimy tak naprawdę wspierać innowacje, no bo wszyscy tak robią, tak? To jest model tworzenia ekosystemu i również wspierania na każdym etapie rozwoju, aż te spółki będą dojrzałe i same będą pozyskiwały, rozumiem, pieniądze na rynku kapitałowym.
Tu jeszcze może wrócę na chwilę do, do, do tego przykładu francuskiego, bo o ile w całej Europie praktycznie kapitał jest problemem i w Polsce też jest, pewnie większym nawet niż we Francji, skalowo, proporcjonalnie, o tyle w Polsce jeszcze cały czas ten struktura naokoło tego rynku jest dosyć słaba, bo jest niewielu inwestorów, którzy rzeczywiście chcą to robić i myślę, że to powinno być priorytetem, jeśli chodzi o, o następny rząd, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli rozbudowa i wzmocnienie tej struktury naokoło.
Mhm.
No, w tej chwili takim priorytetem krótkoczasowym to jest po prostu, żeby te środki jak najszybciej trafiły rzeczywiście, czyli ten, ten, ten program nazwany F E N G-iem, żeby...
Czy na, na fundusze na, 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 na nowoczesną gospodarkę.
No, dokładnie tak, to jest rzędu dwóch milionów i zakładanego dodatkowego, przepraszam, dwóch miliardów i dodatkowego miliarda pochodzącego ze środków prywatnych, żeby te pieniądze jak najszybciej rzeczywiście do spółek, do funduszy trafiły, no i pozwoliły uniknąć bankructwa, ale też no właśnie przedłużyły rzeczywiście tą wiarygodność finansowania i środków, które z budżetu pochodzą.
Tak. Mhm. Fantastycznie, więc mam nadzieję, że tak będzie. Będą na pewno dobre wiadomości i odżyje rynek również zalążkowy i tych projektów innowacyjnych, innowacyjnej gospodarki. Bez tego zawsze Polska pozostanie, nazwijmy to, montownią. No trudno będzie zbudować innowacje, bo też brakuje kapitału i brakuje też źródeł tego kapitału, czyli pochodzącego z oszczędności, więc miejmy nadzieję, że to się stanie. Środki europejskie to jest priorytet dla nowego rządu, demokratycznej opozycji, żeby te środki pozyskać, jak najszybciej uruchomić projekty, więc mam nadzieję, że wpłyną również na ten rynek innowacyjnych projektów dla startupów i dla w ogóle rynku venture capital. Moim gościem był Michał Gładyś. Bardzo dziękuję za, za rozmowę.
Również. Dziękuję bardzo.